Witam w kolejnym odcinku, na kolejnym etapie. Możecie sobie zerknąć, jak to wyszło. Yy, ta pierwsza warstwa. Bardzo fajnie. Co ciekawe, yy, ta posadzka, gdzieś tam doczytałem, że ona tworzy taką warstwę wodo- i mrozoodporną, więc yy, widać też było, jak yy, deszcz popadał trochę, to fajnie tak odpychało wodę. I teraz kolejnym etapem jest Fast Mini Level. Partnerem odcinka jest firma Fast. Dzięki nim możemy działać sobie dalej. Jest to wylewka cementowa samopoziomująca od dwóch do dwudziestu milimetrów. Ja zakładam tutaj na to, żeby to wyrównać jakieś pięć milimetrów maksymalnie. Są jakieś tam, przemierzyłem sobie to, to jakieś ubytki, jakieś dołeczki małe, więc to wszystko sobie ładnie wypoziomujemy w mieszadle. Jeśli chodzi o jakieś parametry, to teraz tak, mamy czas otwarty dwadzieścia minut, czas zużycia do trzydziestu, ruch po sześciu godzinach pieszy może już tutaj być. I teraz jeśli chodzi o wydajność tego, to półtora kilograma na metr kwadratowy na milimetr. Taką mamy wydajność. Więc te dwa worki, myślę, że tutaj będą takie te pięć milimetrów, to nam starczą w zupełności. I co jeszcze? Ogólnie po siedmiu dniach można już kłaść jakieś warstwę wierzchnią, ale my tutaj nic nie będziemy kłaść na to. Powierzchnia jeszcze została jeszcze raz zagruntowana tym gruntem też Fasta i proporcje pięć litrów wody około na worek. Więc mamy wodę przygotowaną i mieszamy i dziesięć minut trzeba odczekać, jeszcze raz przemieszać. Różnymi pacami będziemy to rozprowadzać sobie. No i wałek kolczasty do y, odpowietrzenia tego. Taki mamy tutaj akurat, żeby to trochę odpowietrzyć, pozbyć się tych bąbelków. Także zapraszam na, na timelapsa i działamy dalej.
Tu widzicie, mamy wylaną wylewkę samopoziomującą. A teraz jeszcze takie trzy stopnie, e, trzy takie płyty betonowe o wymiarach sto dwadzieścia na trzydzieści pięć. I tu będzie, będą kamyszki po bokach. I tu będzie obrzeże od podjazdu. I tutaj zrobiliśmy sobie z delikatnym spadkiem te, y, płyty. Y, one będą różniły się między tutaj tymi obrzeżami około czterech centymetrów pod górę. Y, więc coś takiego, żeby się wygodnie wchodziło. I też będziemy tym, e, fastem Z P, e, wykonywać. I zobaczymy, jak to wyjdzie też finalnie. Ale już takie zostawimy, żeby było jednolite. Tu jakieś tam pręty wrzuciłem gwintowane, żeby jakoś wzmocnić. Tu jest pięć centymetrów, a wylewka ma od, e, dwóch, zaraz sprawdzimy, jest od dwa i pół do sześciu, więc tu akurat też pięć centymetrów, żeby to też miało jakąś wytrzymałość. I między tym będą kamyszki, ale to już zobaczycie finalnie, jak to będzie wyglądać.
Tak jak widzieliście, wylewka samopoziomująca była zrobiona. Wyszły jakieś takie gdzieniegdzie e, inne kolory, ale jest bardzo ładnie e, w poziomie wszystko. Według łaty sprawdziłem sobie, więc fajnie się to rozlało. E, gdzieś jakaś tam mucha się utopiła czy coś i zaczęła drążyć tutaj w tym, ale ja się tym nie przejmuję, bo to i tak będzie tutaj warstwa e, jeszcze wykończeniowa i nie wiem, czy to będzie farba, czy to będzie właśnie mikrocement, czy, czy coś jeszcze innego. E, trochę się obawiam na mikrocemencie, że to będzie zbyt śliskie tu, na to jak deszcz popada trochę, więc myślę, że coś tutaj chyba pójdziemy w tą farbę takiego podobnego koloru do betonu. No i tutaj wylaliśmy jeszcze sobie trzy takie stopnie, takie płyty betonowe. One są delikatnie pod górkę, jest delikatny spadek, tu między to pójdą kamyszki. Taka płyta ma wymiary sto dwadzieścia na trzydzieści pięć, więc i odstęp jest około dwudziestu centymetrów, więc akurat fajnie się tak staje na tych płytach. I też między, jeśli chodzi o wysokość, między tą płytą a stopniem jest siedemnaście centymetrów, więc też tak optymalnie, żeby wejść. Te płyty zostawimy sobie już takie, jakie są, bo takie fajne betonowe i one też są wodoodporne, bo to było robione też z Fast Z P. Bardzo mi się podoba ta, tutaj ta, ten materiał, ten Fast Z P, bo naprawdę super to wygląda i tworzy taką warstwę wodoodporną. Teraz już jest to trochę brudne, bo już tutaj uczęszczamy po tym, ale naprawdę, kurczę, fajną strukturę taką daje, kolor nawet ma fajny, no i, i wodoodporny jest, naprawdę tu woda na tym nie stoi, nie wsiąka ani nic. Także tak to wygląda. Plan się udał dzięki tu współpracy z firmą Fast. No i działamy kolejne rzeczy. Potem przyjdzie zabudowa tutaj ten, te ścianki i daszek. Myślę, że to już będzie w następnych odcinkach. Także dzięki bardzo i zapraszam na kolejne filmy.